Cześć! Dzisiaj miałem grillować dla Was na zewnątrz. Miała być piękna pogoda, słońce, zielona trawka i tak dalej. No ale niestety jesteśmy w Polsce, a tutaj często się zdarza tak, że nawet w maju leje. Ale to żaden problem, słuchajcie, wystarczy piekarnik i odrobina dobrego mięsa. Co potrzebujemy, żeby było smacznie? Polędwiczki drobiowe, boczek surowy wędzony, mielona wołowina, przyprawy, sól, pieprz, czosnek, papryka słodka, ostra przyprawa do grilla, a do sałatki wszystkie warzywa, które najbardziej lubicie. Ja zrobię prostą z pomidora, ogórka i śmietany. Słuchajcie, na pierwszy rzut szaszłyki drobiowe. Idealna propozycja dla dziewcząt, dla pań, które zazwyczaj są na diecie. Oprószam je trochę przyprawą. To akurat jest przyprawa do grilla z mielonym kminkiem, z kurkumą, z curry. Korzystam z takiej gotowej. Papryka ostra, tego też sporo. Papryka słodka. Troszkę świeżego czosnku. Myślę, że jeden ząbek spokojnie wystarczy. Nie używam oleju. Będę masował te polędwiczki. Będę się starał jak najdelikatniej i jak najdokładniej wymieszać je w tych przyprawach, w tym czosnku, tak aby na sucho się zamarynowały. Mam ubrudzone ręce, <laughs> więc od razu wykorzystam to do wołowiny. I słuchajcie, w jaki sposób przyprawię wołowinę. Najpierw jednak je trochę wytrę. Najlepiej w mięso. Papryka ostra, papryka słodka, sporo soli, akurat mam ziołową, pieprz, czosnek. No, tu spokojnie trzy ząbki. Musi być mocno czuć ten czosnek w mięsie. I jadę z tym koksem.
Nie lepiej wycisnąć?
Trzeba by mieć wyciskacz. Dodaję czosnek. I słuchajcie, bardzo lubię zieleninę. Jest zdrowa, bardzo smaczna i aromatyczna. Trochę koperku i trochę pietruszki. Też posiekam drobno. Ok, i dodaję. Mhm. Tak jest. Je. Jeszcze trochę pieprzu. Jeszcze trochę soli. O, a pieprzu może jeszcze trochę, dobra, jeszcze trochę będzie.
Dobra. No i teraz ta przyjemna czynność, trzeba to troszeczkę wymieszać ze sobą.
Piersi się lepiej masuje, nie?
No tak, zdecydowanie. O, piękne mięso, świetnie się łączy ze sobą. Nie dodawałem żadnego białka, żadnego innego składnika, który by miał to mięso połączyć. To będzie czysta wołowina z przyprawami, z ziołami. Mm. Drób przygotowany, wołowina też, no więc wracam teraz do kurczaczków. Słuchajcie, nie przecinam, zwijam w taki piękny, zgrabny rulonik. Teraz, prawda?
Piękny, jaki zgrabny.
Taki prawie jak ja, piękny i zgrabny. I teraz leci boczuś. I kolejna porcyjka kurczaczka i boczuś. I jeszcze jeden kurczaczek i boczuś. Ale to pachnie. Nie używałem oleju, słuchajcie, bo będę dawał boczek, więc tłuszcz z boczku sprawi, że mięso będzie bardzo soczyste. Wołowina. Tutaj, słuchajcie, będę się starał uformować takie placuszki i wokół patyka. Tak jest. Roluję. I trzeba porządnie zagnieść tak, aby chwytał się ten kebab patyka. Jeżeli lubicie, możecie do mięsa dodać też ogórka kiszonego, można dodać grzybki konserwowe, to mogą przeróżne rzeczy powstawać. Ja najbardziej lubię naturalny smak wołowiny, lekko tylko wzmocniony czosnkiem i przyprawami. Kebaby gotowe, szaszłyki też. Teraz trzeba je ułożyć na dobrze rozgrzanym grillu. Uważajcie przy tym, bo węgiel bardzo rozgrzany może was poparzyć. Aha, aha, okej. Okay. Dobra. Teraz słuchajcie, trzeba zwracać uwagę na to, w jakim stanie jest mięso. Około piętnaście dwadzieścia minut na pewno musi na grillu spędzić, ale wolałbym, żeby nie leżało tam dłużej, bo będzie mało soczyste. W międzyczasie przygotuję sałatkę. Przygotuję ją z cudownych polskich malinówek. Pachną obłędnie, to jest niesamowite. Dopiero maj, a one już tak pięknie pachną. Ogórki, zieleninka, Sól, pieprz, wiadomo. Szczypiorek jeszcze pójdzie do tej sałatki. No i oczywiście wszystko zaleję śmietaną. Lubię gęstą śmietanę do tego rodzaju sałatki.
Ponoć pomidora z ogórkiem się nie powinno łączyć.
Nie powinno się łączyć, bo mm, pomidor połączony z ogórkiem pozbawia ogórka witaminy C. Natomiast my zrobimy taki sprytny zabieg, że najpierw sobie tego ogórka zakwasimy śmietaną, a potem dodamy do niego dopiero pomidora po kilku chwilach.
Taki chytrusek.
Taki troszkę lisek chytrusek, no.
Co to robisz?
Wycinam te nasionka z tego względu, że w nich jest bardzo dużo wody i ta sałatka później jest bardzo mokra. Natomiast wszystkie wartości, które są cenne dla naszego organizmu i cały smak ogórka znajduje się tuż pod skórką. Teraz przeleję go kwaśną śmietaną i dam mu dziesięć minut.
Kwaśna śmietana to osiemnastka?
Okay. Osiemnastka, tak jest. Ok, troszkę posolę. I w zasadzie tyle. Jeszcze dobrze wymieszam, żeby śmietana pokryła każdą część ogórka. I niech sobie tak czeka. Za dziesięć minut do niego wrócę. Dosiekam troszkę szczypiorku, pietruszki, koperku, zieleninka do pomidorów, do tego ogórki ze śmietaną, sól, pieprz i wystarczy tylko wszystko dokładnie wymieszać. I nadszedł moment kulminacyjny. Wyciągam z pieca, e, wróć, z grilla mięsko. Ok, szaszłyczki drobiowe. Jedyne, czego brakuje mi do szczęścia przy takim zestawie, to troszkę sałatki z pomidora i ogórka i nic więcej. No, ewentualnie, jeżeli dla dzieci, to dodajcie trochę keczupu. Dzieci lubią keczup.
Piwo do grilla.
Są pewne rzeczy, które są tak oczywiste i naturalne, że nie mówi się o nich.
Okej.
No, to smacznego. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał na YouTubie, wskakiwać często na Instagrama, na Pinterestie też są świetne rzeczy, troszkę inne niż gdzie indziej. Oczywiście na Facebooku obowiązkowo. Cześć, do zobaczenia. No bo grilluję, grill jest amerykański, jest barbecue. I to się robi w Stanach, ja to, że jestem
Może zrobiłbyś rożek.